I na zakończenie naszej gali prezentujemy Państwu Fiodora Emelianenkę, starszego brata Aleksandra, absolutnego mistrza wagi ciężkiej i człowieka, który jest bez wątpienia najlepszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o wszechstylowe walki wręcz.
Zuluzinho's twenty-six, six five, three hundred twenty-one pounds, one and oh in Pride Fighting Championships.
Aleksander Fiodor Emelianenko, zresztą na stronie maniacs kropka p l jest plebiscyt na najlepszych zawodników na świecie, na największe wydarzenia mijającego roku. Na razie w tym plebiscycie prowadzi bez żadnych wątpliwości ten właśnie pan Fiodor Emelianenko.
The Russian experiment, Fedor Emelianenko's twenty-nine, six feet tall, two hundred thirty-three pounds, undefeated at eleven and oh, and the current defending and reigning Pride World Heavyweight Champion.
Wśród polskich zawodników oczywiście prowadzi Paweł Nastula, ale na drugim miejscu jest Łukasz Jurkowski. Gratulacje, Juras, jak na razie za to miejsce.
Fedor Emelianenko, of course, meeting Zuluzinho in this a non-title fight, but you talk about a shockwave, and what a shock it would send
Głosowanie do ósmego lutego. Mogą Państwo jeszcze głosować na najlepsze, najsłabsze walki na swoich ulubionych fighterów.
No niesamowite.
around the M M A world for Zuluzinho to upset the Pride World Heavyweight Champion, but that's why they actually fight, Frank.
Rywalem Fiodora jest Zuluzinho, e, przeciętny Brazylijczyk ściągnięty do Pride ze względu na nazwisko
We're about to see what happens.
I I'm here to tell you, it's not gonna
legendarnego ojca Reira Zulu i
Well,
Fedor is gonna dispatch this man very quickly.
człowiek, który walczył z Polakiem, walczył z Rafałem Dąbrowskim podczas gali w Anglii i tam wówczas ta walka zakończyła się zwycięstwem Zuluzinho przez nokaut, choć niewiele brakowało, aby ten kolos z Brazylii także przewrócił się i przegrał przez
having said that, Zuluzinho needs to keep his distance, avoid the takedowns, use the jab, constantly move so he's not an easy target. Having that, <laughs> look at what he's now. He's right there square to Fedor Emelianenko.
Yeah, I gotta tell you, we're not taking it away from Fedor.
nokaut. Fiodor!
Świetny lewy w wykonaniu Fedora i Zuluzinho na
Fiodor!
Oh, no! Square right on the chin, knocked right down.
deskach, proszę Państwa. Niesamowita maszyna.
Quick, that's one of the quickest left hands I think I've ever seen thrown by
<laughs> Ta maszyna się rozkręca, proszę Państwa. Fedor
Nie.
Fedor.
And Fedor Emelianenko, an absolute machine, a barrage of left
Emelianenko bez chwili wytchnienia. Kolejny, kolejny silny cios. To jest normalnie dynamit, dynamit, proszę Państwa. To jest
To
Fedor Emelianenko sends a very clear message
koniec walki. Fedor Emelianenko.
fenomenalna walka w wykonaniu Fiodora Emelianenki, ale dodajmy, mimo iż
to everyone.
I mean, not to take anything away from Zulu, but he's just completely overmatched by Fedor.
ta potężna waga Zuluzinho, on waży prawie sto osiemdziesiąt kilogramów, była tutaj jedynym atutem
He's just that good.
twenty-six stunning seconds of action.
Brazylijczyka, który lubi stroić groźne miny, zwłaszcza po przylocie do Japonii, ale Fiodor jest zawodnikiem absolutnie wspaniałym.
Fedor Emelianenko demolishes Zuluzinho here at Shockwave.
Tutaj nie ma żadnej taktyki, tu trzeba zaatakować rywala, tu trzeba pokazać mu, w jaki sposób przegrywa się walki.
Oh, my God. Fedor is just that good. He's that strong. He is that quick.
Myślę, że ten pojedynek trwał tak krótko, że może
Just amazing. Just an amazing fighter.
The fans showing their appreciation.
będziemy mieli okazję zamiast powtórek zobaczyć jeszcze raz całą walkę geniusza M M A, Fiodora Emelianenki, e, można powiedzieć bezwzględnego w ringu, ale człowieka niezwykle miłego, sympatycznego, grzecznego.
I know it's used very liberally, Frank, but we can say without question, a living legend in mixed martial arts, and yes, it is a short history in the world of M M A, but Fedor Emelianenko, the Pride World Heavyweight Champion, is indeed the biggest star in the M M A
Gdyby był plebiscyt na najbardziej lubianego fightera M M A, bez względu na walki, w jakich bierze udział, to myślę, że Fiodor także byłby kandydatem zdecydowanie do pierwszego miejsca.
No jeżeli ktoś ma jakiekolwiek
universe and the most dangerous one at that.
Oh, absolutely, absolutely.
wątpliwości, kto jest mistrzem wagi ciężkiej Federacji Pride, niech sobie obejrzy tą walkę i <laughs> chyba wszystkie walki Fiodora Emelianenka.
Everybody steps in front of anybody he competes against is in for a world of hurt. It, it will be a big surprise if he loses within any time within the next two or three years.
I understand
Niesamowity dynamit,
A
that there is a
niesamowita postawa.
Zuluzinho zaliczamy do dużej grupy zawodników, dla których wejście do ringu jest dłuższe niż sama walka z Fiodorem.
laboratory in the United States at work right now trying to create some kind of specimen that will be able to knock Emelianenko out.
I, I, I'm hoping, I'm hoping it's gonna be my son.
Dobry wieczór, to taka firmówka Fiodora.
And there's an awesome show of sportsmanship. What a, that's great.
Большое spasiba podziękował w tej chwili Zuluzinho, grubasę z Brazylii, a to jest jego ojciec, legendarny Reira Zulu, człowiek, który toczył wielkie walki z rodziną Gracie.
And you see Zuluzinho holding up the arm, and now the legendary Rei Zulu as well. Fedor Emelianenko.
Эти победы и все мои победы для вас, для фанатов Прайда.
He apologized to Zuluzinho, ever the sportsman, our heavyweight champion.
Все победы посвящаю вам. Большое вам спасибо.
And Frank, we await the uh, translator to
Wszystkie moje zwycięstwa dedykuję wam właśnie,
Поддержку.
give me the information in my
kibicom walk Pride.
Стараюсь вас радовать, насколько могу.
headphones, since I failed Russian and Japanese liberally.
Ja po prostu daję sobie z siebie wszystko w każdej walce.
So he thanks the crowd, looking forward to a tremendous year two thousand six.
Большое spasiba, czyli dziękuję bardzo i widzą Państwo, jak Japończycy przyjmują Fiodora Emelianenkę. Nikt nic nie rozumie z tego, co mówi Fiodor, a jednak wyraz jego twarzy, ciepło jego głosu i błyskawiczna umiejętność wygrywania każdej walki czynią z Fiodora postać niezwykłą, jeżeli chodzi o sporty
いつもあなた方 の応援 を心で感じ ています。ファンの方をいつも喜ばせるよう努力してい ます。できる限りいい試合を今後していきたいと思います。どうもありがとうござい ました。
And the crowd saluting the superstar.
walki. Postać absolutnie fenomenalną. Mówimy o tym, że każdy musi kiedyś przegrać, ale czy znajdzie się ktoś, kto wygra właśnie z Fiodorem? A to są właśnie powtórki.
Och.
And he just dedicated his victory to the Pride fans here at the Saitama Super Arena and around the world.
Lewy, prawy Fedora. Lewy, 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 lewy sierpowy, przepraszam, Fedora.
And uh, talk about a happy new year.
Niesamowita siła, poprawka, poprawka kolejnym prawym.
Not exactly one for
Trzy soccer kicki. Mamy także
Destrukcja,
Zuluzinho.
serię
destrukcja.
I gotta be honest with you, Mark. I would love to see, of course, Fedor in, in the in the absolute tournament or the heavyweight tournament, whichever happens later on in, in two thousand six.
hammerfistów. No i nawet gdyby Zuluzinho, który był tak zakręcony, że chyba nie wiedział, co się dzieje, nie odklepał tej walki, no to na szczęście jest w ringu sędzia, który potrafi uchronić zawodnika z Brazylii przed bardzo ciężką kontuzją.
Love to see Zulu in there as well if it's an absolute tournament. Would love to get him in there. I would like to see what these guys can do in a tournament in a tournament action, because you know tournaments are always a little bit tougher, changes people's styles a little bit.
Powalić tak łatwo jednym ciosem sto osiemdziesiąt kilogramów na ring.
I think it would be a great, great battle to see Fedor in there. And of course, at the end of that, don't forget to say, truly we'll know if he really is as good as I think he is.
No myślę, że to potrafi tylko Fedor Emelianenko.
It took all of twenty-six
Maszyna,
Fenomenalny
seconds.
maszyna.
Fedor Emelianenko victorious at Pride Fighting Shockwave.
zawodnik, człowiek, który walkę ma po prostu we krwi. Fiodor Emelianenko. Dziękujemy Państwu za uwagę. Myślimy, że po raz drugi na antenie Polsatu oglądaliśmy galę organizacji Pride, że na tym się nie skończy, że może będziemy również dla Państwa transmitowali tę galę, która odbędzie się w lutym w Saitamie.
So Frank Trigg, it was a, a night to remember in many regards as Mark Hunt victorious over Mirko Cro Cop, Bushido welterweight title tournament winner Dan
A dzisiaj za uwagę dziękuję już
Łukasz Jurkowski.
Henderson, Bushido lightweight tournament winner Takanori Gomi and Hidehiko Yoshida.
i Andrzej Janisz. Do usłyszenia.